Cześć, witajcie ponownie. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam całą historię firmy Harley Davidson. Jest to jedna z moich ulubionych marek, także będzie co opowiadać. Przed tym wszystkim zachęcam Was do zostawienia łapki w górę oraz zasubskrybowania kanału. Lecimy! Davidson to amerykańska marka pochodząca z Milwaukee, czyli największego miasta w stanie Wisconsin. Historia przedsiębiorstwa swoim zasięgiem obejmuje początek XX wieku, kiedy to w styczniu 1901 roku William Sylvester Harley i Arthur Davidson zamocowali cztery silniki do ramy rowerowej. Silniki te wymagały naniesienia kilku poprawek w sposobie dostarczania mieszanki paliwowej. Nad tworzeniem i udoskonaleniem maszyny odbywały się w małej komórce za domem Davidsonów, która miała powierzchnię wielkości około 3 na 4 metry. W 1903 roku w tym samym miejscu William Harley wraz z braćmi Davidson, Arthurem, Williamem i Walterem stworzyli pierwszy model, który był przeznaczony na sprzedaż – Silent Grey Fellow z jednocylindrowym silnikiem o pojemności 410 cm3. Jednak za datę utworzenia jeszcze nieoficjalnej spółki uznaje się 28 sierpnia 1903 roku. Niedługo potem bracia opracowali również model o pojemności 494 cm3. W 1904 roku powstało 8 maszyn, zaś do 1906 roku poziom produkcji motocykli wzrósł do około 50 maszyn. Rok później, czyli 17 września 1907 roku, oficjalnie zdobyto status przedsiębiorstwa, ponieważ wpisano firmę do amerykańskiego rejestru przedsiębiorstw handlowych i przemysłowych oraz wybudowano nowy budynek dla firmy o powierzchni 260 m2. Prezesem spółki został Walter Davidson. Do dziś siedziba przedsiębiorstwa mieści się w tym miejscu, przy Chestnut Street. Już wtedy powstał nowy prototyp silnika dwucylindrowego w układzie V, który został przedstawiony i zaprezentowany na wystawie motocyklowej. Jednakże jeszcze przez 2 lata motocykle Harley Davidson miały montowane tylko jednocylindrowe silniki. Ciekawostką jest fakt, że w 1907 roku spółka sprzedała jeden egzemplarz policji. W roku 1908 Walter Davidson odniósł sukces w wyścigu w Catskills Mountains, co wiązało się z pozyskaniem dla przedsiębiorstwa ogromnego rozgłosu. Produkcja motocykli ciągle wzrastała, osiągając wyniki w okolicach 150 egzemplarzy maszyn rocznie. Rok później nastąpił kolejny ogromny przełom, ponieważ w modelu 5D zaczęto montować uznawany za najbardziej klasyczny silnik w układzie V o dwóch cylindrach rozchylonych pod kątem 45 stopni.
Pierwszy tego typu zamontowany silnik miał pojemność 810 cm3, moc 7 koni mechanicznych i pozwalał rozpędzić się do prędkości około 60 mil na godzinę. Produkcja maszyn dzięki temu wzrosła wielokrotnie, osiągając poziom 1150 motocykli. Sieć przedstawicielstw Harley Davidson na obszarze całych Stanów Zjednoczonych powstała w 1910 roku. Kwestią dealerów zajmował się Arthur Davidson. Natomiast w 1913 roku utworzono fabryczny dział wyścigowy, którym kierował Bill Ottaway. Produkcja maszyn osiągnęła wtedy około 13 tysięcy motocykli rocznie, jednak liderem na rynku był największy i w tamtym okresie nowocześniejszy Indian, który w 1913 roku wprowadzał już w swoich motocyklach innowacje, takie jak tylne zawieszenie. Dopiero od 1917 roku Harley Davidson zajął się konstruowaniem rowerów. Były to różne modele, w tym również takie, których wzmocniona i zmodyfikowana rama pozwalała na montaż silnika. Rowery były w sprzedaży przez okres 4 lat. 2 lata później, w celu dalszych modernizacji, udało się wprowadzić nożne dźwignie sprzęgła i hamulce tylnego koła. Przedsiębiorstwo Rogers Company w tym samym roku sprzedało Harley Davidson 2,5 tysiąca wózków bocznych do motocykli, zaś Dudley Perkins otworzył w San Francisco autoryzowany punkt dealerski Harley'a Davidsona. Miejsce to działa do dziś, szczycąc się tytułem najstarszego salonu sprzedaży Harley'ów. Modyfikacji doczekały się elementy rozruchu. W 1915 roku wprowadzony nożny rozrusznik całkowicie wyeliminował uciążliwą konieczność, jaką było pedałowanie. Produkowane w tym czasie skrzynie biegów wyposażone były już w 3 biegi. Poza rozrusznikiem motocykle zaczęto również wyposażać w szklaną kontrolkę służącą do sprawdzania poziomu oleju w silniku. W okresie I wojny światowej na frontach nie brakowało Harley'a Davidsona. Powstała nawet specjalna szkoła, która uczyła mechaników szybkiej obsługi maszyn. Po zakończeniu wojny kontynuowała ona także szkolenia dla pracowników przedstawicielstw Harley'a. Produkcja w Milwaukee w czasie I wojny jeszcze bardziej się rozwinęła, dzięki czemu firma stała się największą fabryką motocykli na świecie. Zaopatrywała dealerów w 67 krajach, a od 1917 roku z produktów Harley'a Davidsona zaczęło korzystać także wojsko, ponieważ jednoślady tego przedsiębiorstwa bardzo dobrze radziły sobie w trudnych warunkach. Podczas całego okresu trwania I wojny światowej dostarczono armii około 20 tysięcy motocykli. Wraz z zakończeniem wojny zakończyła się także produkcja jednocylindrowego modelu. 10 lat po I wojnie światowej minęło pod znakiem sukcesów sportowych oraz udoskonalania coraz bardziej popularnych modeli. W 1919 roku powstał model Flat Twin Sport z silnikiem typu Boxer, natomiast 2 lata później przedsiębiorstwo wprowadziło silnik o większej pojemności skokowej, a także wygrała wyścig w miejscowości Fresno, ustalając średnią prędkość zwycięskiego jednośladu na poziomie ponad 100 mil na godzinę. W roku 1922 powstały dwa nowe silniki o pojemności około 1,2 litra.
W 1925 roku rozpoczęto montować klasyczny dla ciężkich motocykli, z dzisiejszego punktu widzenia, bak w kształcie przypominającym kroplę wody, tzw. Teardrop tank, a w 1926 roku mechanizm sprzęgła uruchamiany krzywką został zastąpiony mechanizmem widełkowym. Rok 1928 przyniósł także bardzo istotną dla bezpieczeństwa rzecz w postaci hamulca przedniego koła. Najbardziej popularnymi modelami z tego okresu czasu są Pea Shooter i B-Racer. Montowane w tym czasie opony miały szerokość 3,5 lub 3,85 cala w specjalnej ofercie. Wielki kryzys gospodarczy początku lat 30. XX wieku, wywołany przez krach na giełdzie, bardzo dał się we znaki przedsiębiorstwu. Produkcja modeli spadła, osiągając już tylko kilka tysięcy egzemplarzy. Pomimo niezwykle dużych trudności, na rynku pojawiały się nowe technologie wytwarzane przez Harley'a Davidsona. W 1932 roku zmodyfikowano ożebrowanie cylindrów, co pozwoliło na lepsze chłodzenie, natomiast 4 lata później powstał model EL61 OHV z górnozaworowym silnikiem Knucklehead o pojemności 1000 cm3. Silnik ten zastąpił w dużej mierze używany od 1929 roku dolnozaworowy model Flathead. 1936 rok jest uważany za jeden z najważniejszych dat w historii przedsiębiorstwa, ponieważ od czasów Knuckleheada każdy kolejny silnik był ewolucją tego modelu. Rok po tej sporej zmianie produkcja zaczęła zbliżać się do 11 tysięcy motocykli rocznie. Wprowadzono także pierwsze chromowane rury wydechowe. Od 1936 do 1939 roku przedsiębiorstwo umieszczało również inne logo na jednośladach. Było ono w stylu Art Deco, a napis połączony był z rysunkiem uproszczonej komety. 21 kwietnia 1937 roku zmarł William Davidson. Początek II wojny w odległej od USA Europie nie wpłynąłby w dużym stopniu na produkcję, gdyby nie fakt, że Armia Stanów Zjednoczonych przystąpiła do przeprowadzenia rygorystycznych testów maszyn przedsiębiorstw Indian i Harley Davidson. Testy te miały za zadanie wyłonić zwycięzcę, który odtąd miał dostarczać maszyny dla armii. Oba przedsiębiorstwa posiadały już doświadczenie w produkcji motocykli militarnych dla armii sojuszniczych oraz wiedziały, że kontrakt z rodzimą armią był szansą na zarobienie dużej ilości pieniędzy. W testach militarnych liczyło się między innymi, aby motocykl osiągał prędkość powyżej 105 km na godzinę oraz wykazywał dobre właściwości jezdne przy małych prędkościach, a także w trudniejszym terenie. Ostatecznie w marcu 1940 roku Armia Stanów Zjednoczonych zamówiła 745 motocykli Harley Davidson WL z dolnozaworowym silnikiem o pojemności 750 cm3.
Wersja militarna tego modelu, czyli WLA, posiadała zmodyfikowane tylne zawieszenie, większy o 6 cm prześwit, aluminiowe głowice silników oraz gmole, a także często kaburę na pistolet maszynowy Thompson. Tylne sakwy zmodyfikowano z zaokrąglonych na kanciaste, tak aby jednoślady mogły przewodzić radiostacje, zaś z przodu każdy motocykl posiadał specjalną lampę zwaną blackout. Ich osłaniane od spodu przez płytę pancerną silniki miały stopień sprężenia równy 5 do 1 oraz osiągały moc 23,5 konia przy 4600 obrotów na minutę. Model ten był projektem na tyle udanym, że do końca wojny powstało około 88 tysięcy sztuk, a produkcja maszyn była prowadzona na trzy zmiany. W ramach pożyczki wojennej Armia Czerwona otrzymała od USA prawie 29 tysięcy tych maszyn. W 1942 roku wyprodukowano również 1011 sztuk jedynego w historii firmy motocykla z 45-calowym dolnozaworowym silnikiem typu Boxer, modelu XA, inspirowanego osiągami i niezawodnością niemieckich BMW. Nieliczne dzisiaj oryginalne egzemplarze są bardzo cenione wśród kolekcjonerów oraz pasjonatów jednośladów na całym świecie. W maju 1943 roku w ramach uznania Harley Davidson otrzymał od rządu USA jedną z trzech pierwszych nagród za produkcję wojenną. W 1941 roku standardem w motocyklach z silnikiem powyżej 1000 cm3 stały się czterobiegowe skrzynie biegów. Od roku 1943, kiedy Stany Zjednoczone prowadziły już na szeroką skalę wojnę z Japonią, produkcja 45-calowych modeli wojskowych WLA, WLC, GA, XA oraz nielicznych zmilitaryzowanych Big Twinów stała się priorytetem, a więc zaprzestano dotychczasowej realizacji i masowej, cywilnej oferty przedsiębiorstwa. Poza jednośladami dla wojska produkowano również maszyny dla amerykańskiej policji. W okresie wojny duża część elementów gumowych w motocyklach została zastąpiona stalowymi zamiennikami. Wiązało się to z deficytem gumy, której prawie całe przemysłowe zapotrzebowanie przejęło wojsko. Dopiero w 1946 roku wznowiono pełną produkcję wszystkich modeli cywilnych i wprowadzono kilka nowoczesnych rozwiązań, m.in. pomocniczy amortyzator dla zawieszenia typu Springer. Po wojnie spora część maszyn wojskowych stała w magazynach, a rząd postanowił się ich pozbyć. Odchodzący do cywila żołnierze mogli zostać właścicielami Harley'a WLA z demobilu za jedyne $25. Ogromna liczba pozostawionych lub zdemobilizowanych przez Armię Czerwoną modeli WLA, często poważnie i trwale uszkodzonych, do dziś zasila rynek pojazdów zabytkowych w Europie i nie tylko.
W restaurowaniu tych motocykli sprzyja dobra dostępność nieużywanych części zamiennych, tzw. New Old Stock, z angielskiego stare nowe zapasy, wyprodukowanych za czasów okresu wojennego oficjalnie dla rządu Stanów Zjednoczonych. 7 lutego 1942 roku zmarł w wieku 65 lat prezes przedsiębiorstwa Walter Davidson, a 23 lutego tego samego roku prezesem został jego syn William Herbert Davidson. Natomiast 18 września 1943 roku nagły atak serca spowodował śmierć Williama Harleya. Po wojnie produkcja maszyn ciągle rosła, także w 1947 roku zdecydowano się na otwarcie drugiej fabryki w Capitol Drive. Rok później rozpoczęto stosować nowy rodzaj silnika, Panhead, znacznie lżejszy od poprzednika, choćby dzięki zastosowaniu elementów z aluminium i sprawiający mniej problemów w eksploatacji dzięki ulepszonemu i zarazem prostszemu systemowi smarowania. Rok 1948 to także jedyna data produkcji modelu FL z silnikiem Panhead, wraz ze standardowym do tej pory przednim zawieszeniem typu Springer. Ulepszenia technologii nowych maszyn dotyczyły innych podzespołów, o czym świadczy stosowanie od 1949 roku widelca z hydraulicznym teleskopowym systemem tłumienia drgań zamiast wahacza pchanego. Był to pierwszy model Hydra-Glide. W 1958 roku dołączył do niego Duo-Glide z tylnym zawieszeniem. Te postępujące zmiany zdeterminowane były między innymi przez ekspansję brytyjskich przedsiębiorstw motoryzacyjnych. Sytuacja amerykańskiego przemysłu stawała się coraz gorsza, aż do tego stopnia, że w 1953 roku upadłość ogłosił Indian, czyli największy konkurent Harley'a Davidsona. Natomiast Harley Davidson został jedynym wielkoseryjnym producentem jednośladów w Stanach Zjednoczonych. Tej radosnej dla przedsiębiorstwa nowiny nie doczekał zmarły 30 grudnia 1950 roku w wypadku samochodowym Arthur Davidson. Aż do 1957 roku, mimo oczyszczonego z amerykańskich konkurentów rynku, przedsiębiorstwo miało poważne problemy finansowe. Rok 1957 przyniósł nowinkę rynkową w postaci bardzo popularnego modelu Sportster. Rok później Karol Resweber wygrał jeden z najważniejszych zawodów w USA, AMA Grand National Championship. Kolejnymi zwycięzcami w drużynie Harley'a Davidsona byli Bart Markel oraz George Roeder, który pobił rekord prędkości na lądzie w klasie motocykli do 250 cm3 177 i 225 mil na godzinę. W 1960 roku Harley Davidson został właścicielem włoskiego przedsiębiorstwa Aermacchi. Do 1978 roku, gdy sprzedano Aermacchi, produkowano we Włoszech lekkie motocykle 50, 125, 250 i 350.
sprzedawane pod szyldem Harley Davidson. Były wśród nich m.in. modele Shortster, Leggero, Baja i Sprint. 6 lat po zakupie włoskiej spółki silnik Panhead był zastąpiony przez górnozaworowy, chłodzony powietrzem silnik Shovelhead. Przez następne 3 lata miał on jeszcze standardowy kształt korpusu silnika, który uległ zmianie w 1969 roku, kiedy to prądnicę zastąpiono alternatorem. Rok 1969 to również nowy etap w historii Harley'a, ponieważ został on za 21 milionów dolarów wykupiony przez przedsiębiorstwo AMF. Dotychczasowy prezes AMF Rodney Gott był fanem spółki Harley Davidson jeszcze przed rozpoczęciem II wojny światowej. Przez cały czas, kiedy Harley Davidson pozostało pod kontrolą nowego właściciela, na bakach umieszczono poza logiem przedsiębiorstwa także litery AMF. W 1971 roku motocykle z Milwaukee zapisały się trwale w historii wyścigów dragsterów po tym, jak Joe Smith pokonał magiczną barierę 9 sekund w wyścigu na 1/4 mili. Równie dobrze sprawowały się także lekkie motocykle wytwarzane we Włoszech. W modelach sportowych montowano wysoko umieszczone rury wydechowe, aby uniknąć uszkodzeń przy przechyłach i zmniejszono ich wagę. W latach 1976, 77 i 78 Ray Springer Springsteen wygrywał kolejno narodowe mistrzostwa AMA. Lata 70. to okres wielkiego boomu motocyklowego. Harley Davidson znów sprzedawał nawet 75 tysięcy egzemplarzy jednośladów rocznie. Część produkcji oraz montaż końcowy przeniesiono do zakładów AMF w Yorku w stanie Pensylwania. W tym samym czasie dwukrotnie zmieniał się prezes spółki. W 1973 roku został nim John Davidson, syn Williama Herberta Davidsona, zaś 4 lata później zarządzanie przejął Vaughan Bills. W tym okresie Harley Davidson znów zaczął tracić. Jak napisał tygodnik Time z 13 grudnia 1982 roku w artykule Uneasy Rider, od początku 1978 do końca 1982 roku Harley stracił ponad 1/3 rynku tzw. dużych jednośladów, czyli w klasie powyżej 700 cm3. Głównie na rzecz producentów japońskich, takich jak Yamaha, Suzuki, Kawasaki czy Honda. Magazyn oceniał, że jedną z najważniejszych przyczyn tak ogromnej straty były ceny. Japońskie produkty kosztowały znacznie mniej niż maszyny Harley'a Davidsona, były przy tym także bardziej nowoczesne, co odpowiadało kupującym. Przy okazji włoski producent motocykli Cagiva odkupił w 1978 roku od Harley'a Davidsona przedsiębiorstwo Aermacchi. W lata 80. spółka weszła, tworząc nowoczesny model turystyczny Tour Glide FLT z elastycznie zawieszonym silnikiem, co eliminowało drgania. Motocykl miał 1310 cm3 pojemności oraz łańcuch napędowy zamknięty szczelnie w obudowie wypełnionej olejem. Model ten nazywany został królem autostrad i był dosłownie prawdziwym prekursorem późniejszych modeli turystycznych Harley'a Davidsona.
14 czerwca 1981 roku Ray Tritten z AMF podpisał list intencyjny dotyczący sprzedaży przedsiębiorstwa Harley Davidson grupie 13 inwestorów pod przywództwem Vona Billsa i Williama G. Davidsona, a zatem firma odzyskała niezależność. Podczas rozpoczęcia nowego etapu funkcjonowania postawiono na poprawienie jakości technicznej wytwarzanych motocykli, na które negatywnie wpłynął okres, podczas którego Harley tracił pozycję na rynku. Duży nacisk położono również na odcięcie się od nowocześnie wyglądających modeli na rzecz tradycyjnej stylistyki. W roku 1983 powołano także Harley Owners Club, czyli największy na świecie klub sponsorowany przez producenta motocykli. Celem powołania tej organizacji było m.in. nadanie marce dodatkowego atutu w postaci prestiżu oraz organizowanie imprez harley'owych czy pomocy w zdobywaniu części zamiennych. Klub ma dziś nawet oddział Special Ladies skupiający zmotoryzowane kobiety. W 1991 roku Hawk rozpoczął swoją działalność w Europie. W 1984 roku na rynek wszedł silnik V2 Evolution, który był po części wynikiem współpracy z przedsiębiorstwem Porsche. Evolution był silnikiem górnozaworowym chłodzonym powietrzem. W tym samym roku ukazał się również model motocykla Softail. Lata 1986 przyniosła firmie dwie duże zmiany w dziedzinie inwestycji. Po pierwsze, Harley Davidson Motor Company stał się właścicielem przedsiębiorstwa Holiday Rambler, czyli największego w Stanach Zjednoczonych wytwórcy samochodów kempingowych. Po drugie zaś, 18 lipca tego roku wszedł na nowojorską giełdę. W marcu następnego roku w Komisji Handlu Międzynarodowego znalazła się petycja Harley'a Davidsona dotycząca zaostrzenia stawek celnych na japońskie motocykle. Od 1983 roku wszystkie sprzedawane w Stanach Zjednoczonych japońskie jednoślady o pojemności powyżej 700 cm3 zostały obłożone dodatkowym podatkiem. 10 października 1987 rozpoczęto kolejną inwestycję technologiczną, zakupując od Armstrong Company prawa do produkcji wojskowych jednocylindrowych maszyn o pojemności 350, 500 i 560 cm3 z silnikiem Rotax. 2 lata później uruchomiono firmowy wydział odzieżowy Motor Clothes. 12 czerwca 1993 roku miały miejsce obchody 90-lecia istnienia firmy Harley Davidson. Szacuje się, że 60 tysięcy motocykli wypełniło wówczas ulice Milwaukee, z czego około 25 tysięcy wzięło udział w paradzie uformowanej w dwie kolumny. Czteropasmowa autostrada została zablokowana na odcinku 70 km. W roku 1995 na ulicach znalazły się pierwsze modele Harley'a z elektronicznym wtryskiem paliwa. Natomiast w 1996 odsprzedano Holiday Rambler.
2 lata później Harley Davidson zakupił amerykańskie przedsiębiorstwo Birel, która produkowała jednoślady o sportowym charakterze, do napędu których wykorzystywane są silniki Harley'a Davidsona. Rok po zakupie Birla premierę miał nowy silnik Twin Cam 88 V2 górnozaworowy chłodzony powietrzem. Natomiast kilkanaście miesięcy wyrównoważono go i nazwano Twin Cam 88B. W 2001 roku ukazał się model VR SCA V-Rod z nowym silnikiem Revolution V2 górnozaworowym chłodzonym cieczą. Marka Harley Davidson jeszcze nie raz nas zaskoczy. W garażu prawdziwego motocyklisty powinien znaleźć się przynajmniej jeden model tego amerykańskiego pogromcy szos. To tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do polubień, subskrypcji kanału oraz do odwiedzenia facebookowego fanpage'a. Link w komentarzu. Pozdrawiam.